Zmieniona szata graficzna, bardziej czytelna, większa czcionka. Tak prezentują się nowe rozkłady jazdy autobusów komunikacji miejskiej w Kielcach. Wprowadzono ponadto nowatorskie w skali kraju rozwiązanie. Na każdym rozkładzie jest kod QR. To, jak mają wyglądać, konsultowano ze środowiskiem osób niepełnosprawnych, w tym niedowidzących. Pracownicy Zarządu Transportu Miejskiego rozpoczęli ich montaż w gablotach na poszczególnych przystankach.
Na rozkładach zaznaczona jest również strefa, która będzie obowiązywała od 1 marca po to, żeby pasażerowie bez trudu mogli ocenić, czy należy skasować tańszy bilet, czy bilet, który obowiązuje w strefie aglomeracyjnej. Również na każdym rozkładzie jazdy zamieszczono QR kody, dzięki czemu za pomocą telefonu komórkowego bez żadnego problemu i myślę w kilka sekund można odczytać rzeczywisty czas przyjazdu danego autobusu.
Uważam, że jest pomocny, szczególnie dla osób starszych i dla osób niedowidzących, prawda?
Wymiana rozkładów jazdy na wszystkich przystankach komunikacji miejskiej to żmudna praca. Dotyczy 1500 przystanków nie tylko w Kielcach, ale też na terenie 10 ościennych gmin.
3,5 tysiąca takich właśnie tabliczek z rozkładami jazdy, które należy wydrukować, zalaminować, rozkleić. Część będzie tutaj przygotowywana w siedzibie firmy, natomiast na tych starszych przystankach, gdzie są takie blaszane tablice, należy to robić na zewnątrz. Mam nadzieję, że te nowe rozkłady przypadną do gustu naszym mieszkańcom.
W najbliższych dniach w gablotach na przystankach pojawią się ponadto tablice informacyjne dotyczące stref taryfowych, które będą wprowadzane od 1 marca. Strefa pierwsza to Kielce. Pozostałe obejmują 10 gmin, z którymi miasto podpisało porozumienie w sprawie organizacji wspólnej komunikacji miejskiej. Tam bilety będą droższe. Cała operacja powinna być zakończona w ciągu kilku tygodni.